Najlepszy kebab w Bydgoszczy według opinii użytkowników Google. Moi drodzy, cudowna przygoda. Zapraszam do ósmej pod względem liczby ludności mieszkańców w Polsce miejscowości, czyli do Bydgoszczy. I tutaj petarda, wyróżniający się lokal, coś, co będzie na naszym kanale się bardzo często pojawiało. Tylko lokale, które mają coś do zaoferowania swoim klientom unikatowego na skalę naszego kraju. I dzisiaj taki materiał, piramida smaku, coś niesamowitego. Moi drodzy, jeżeli chcecie być z nami w tej cudownej podróży po Polsce, gdzie pokazujemy wam najlepsze kebabownie, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i do kliknięcia w dzwoneczek. Król kebabów powraca, Mr. Krycha. Niedługo naprawdę podróże po całej Polsce i potężne, najpotężniejsze produkcje, więc warto być z nami. A teraz bez zbędnego gadania przenosimy się do potężnej Bydgoszczy.
No i moi drodzy, docieramy na miejsce najwyżej oceniany według opinii użytkowników Google kebab w Bydgoszczy. Piramida smaku, 4,6 gwiazdki, średnia z 1155 opinii na moment kręcenia tego materiału. Ulica Aleksandra Fredry 1. Taki podobny do piramidy, charakterystyczny budynek. Interesujące, jeżeli chodzi o wygląd, jest również jego wnętrze. Fajna tablica u góry, jak wchodzimy od razu, rozrysowane jasno i przejrzyście i prosto nasze zamówienie. My wybieramy z tablicy dwa kebaby. Jeden z nich to jest Italian Mint i do tego jeszcze grecka jego odmiana. Moi drodzy, płacimy 30 zł i 30 groszy. Nadmienię tylko, że lokal posiada system do zamawiania kebabów rodem z McDonald's i samoobsługowego kiosku. Możliwość personalizacji jest tutaj olbrzymia, za co oczywiście ten kebab ode mnie tutaj dostaje wyróżnienie na tle w Bydgoszczy. Natomiast najważniejsza rzecz w tym lokalu po wejściu, to co mnie interesuje, miąsko ląduje razem z grillowanymi warzywami. Coś takiego od razu zostaje ładnie podlane wodą i pięknie dochodzi na naszej płycie. Miąsko, ono najważniejsze. Wybieramy kurczaka i baraninę. Wołowo-baranie mięso konkretnie. Możecie zobaczyć, jak ono wygląda. Od razu sprawia wrażenie takiego lepszego, gatunkowego a la piri piri. Jest to dobre mięsko.
Widać już po jego strukturze, że nie jest to najtańszy gotowiec z marketu, a ja właśnie tylko takie lokale pragnę Wam w najbliższym czasie polecać, wyróżniające się. I ten kebab tutaj, który przed Wami prezentuję, jest to zawodnik grecki, jest to zawodnik, który ma oliwki, ser feta, pomidora, ogórka, sosy cacyki oraz czosnkowy, dodatkowo sałatka, tutaj taka kapustka, całość oczywiście, moi drodzy, prezentuje się odpowiednio. Próbujmy. Najważniejsze, jak smakuje mięso z piramidy? Jakie to jest w ogóle mięso? Moi drodzy, wołowo-baranie, przekonajmy się. W tym mięsie jest coś, ale jest jeszcze ten dodatkowy aspekt tych grillowanych warzyw, które one razem z mięsem po prostu się przeplatają smakami. To mięsko jakby dostaje tego smaku tych warzyw grillowanych, ono razem wchodzi w taką piękną synergię, coś niespotykanego. Dawno nie jadłem takiego innego kebaba jak tutaj. Muszę wam powiedzieć, że ta wołowo-barania mieszanka jest jak najbardziej dla mnie akceptowalna, wyróżniająca się na skalę tych wszystkich takich najtańszych mrożonek. Jest to dobrze zrobione. Słuchajcie, jak smakują oliwki, jak smakuje, słuchajcie, moi drodzy, to greckie połączenie ser feta, taki nie za twardy, właśnie taki miękki, rozpuszczający się w ustach. To jest charakterystyczne dla takich lepszych rodzajów tych serów, że one nie są taką skałą, tylko czymś takim fajniejszym. Tu jest rzeczywiście troszeczkę lepszy ten ser grecki, nie jest taki najtańszy. No i oczywiście, słuchajcie, sosy cacyki z czosnkowym nadają takiego orzeźwiającego charakteru. Cacyki nie jest jakiś intensywny, on nie jest taki, że przejmie ci całkowicie kontrolę nad bułką. Jedynym minusem, słuchajcie, u góry pełno surówek, a na dole tylko mięso. Ja bym jeszcze tutaj od siebie po prostu dodał, żeby to mięso jeszcze troszeczkę dać na górę. Jeszcze troszeczkę sprawić, że ono będzie już do posmakowania na samym wierzchu. Bo tutaj, moi drodzy, słuchajcie, trzeba było się naprawdę przebić, naprawdę napracować, żeby tutaj się dostać do tego miąska, ale miąsko dzisiaj to jest najważniejszy element. Naprawdę dobre, naprawdę spoko. Jeszcze co do bułki. Bułeczka bardzo fajna, chrupiąca, dobrze przypieczona, nie przecieka ten kebab. Całość nie spada nam na spodnie, nie brudzi wnętrza auta w tym momencie, w związku z tym jest naprawdę spoko. Mimo już dłuższego upływu czasu żadne soki nie pojawiły się w tej tutaj warstwie, która styka się z tym papierkiem, w którym mam ulokowanego naszego zawodnika. Ogólnie zamówienie Dla mnie poprawne i z wyróżniającym się aspektem, czyli grillowanymi warzywami dodanymi do mięsa. To jest bardzo, bardzo duży plus. Coś innego, inny kebab, słuchajcie. Warto przyjechać tutaj, zrobić trochę parę kilometrów i zobaczyć, że mają coś innego, coś fajnego, a personalizacja, słuchajcie, dodatków, jak chcecie tutaj, to lista jest taka, że no nie jestem w stanie ich wszystkich wymienić. Jest po prostu tyle dodatków w kebabie, że możecie stworzyć swojego wymarzonego kepsa, takiego, jakiego po prostu sobie wyśnicie. Serio, nawet z kiełbasą, jeżeli masz taką ochotę. Słuchajcie, a teraz oddam głos jeszcze Patrycji, która towarzyszyła mi i ona właśnie jadła tego kebabika w stylu takim italiańsko-miętowym, z kurczakiem oczywiście. Patrycja, jak smakowało?
Ja zamówiłam kebaba Elkę w bułce, który kosztował niecałe 15 zł. Był to kebab z kurczakiem, z racji tego, że ja nie przepadam za bardzo za smakiem baraniny. Wzięłam taką wersję, chciałam spróbować czegoś innego, przede wszystkim chciałam spróbować czegoś innego i uznałam, że skoro jest jakaś wersja z delikatną nutą mięty, no to czemu by nie spróbować? Nie żałuję wzięcia tej pozycji. Sosik fajny, bardzo delikatny. Poza tym sosem miętowym mamy jeszcze kawałki mięty. Są to dosyć malutkie kawałki, także też nie ma się czego bać, że tutaj nas coś zaskoczy. Mamy też sos czosnkowy, który według mnie był bardziej wyczuwalny od poprzedniego. Rukola, która była na wierzchu, ogórek, pomidorki cherry, no i kambert, który też fajnie się komponował według mnie. Bardzo dobry kebab, bardzo mi smakował, nie spodziewałam się, że coś takiego mi zasmakuje. Miło się po prostu zaskoczyłam.
Moi drodzy, podsumowując naszą wizytę w Piramidzie, kebab dobry, 8,5 na 10. Naprawdę miejsce godne polecenia. Jest coś dobrego, coś wyjątkowego na skalę Bydgoszczy. Ja myślę, że przez te 3 lata nic się praktycznie tutaj na gorsze nie zmieniło. Już byliśmy kiedyś tutaj wcześniej, wizytowaliśmy, wcześniej to było Rollo, dzisiaj bułeczka. Jak najbardziej poprawnie. Myślę, że to miejsce jest do polecenia na mapie gastronomicznej Bydgoszczy, jeżeli chodzi o kebab. A my, słuchajcie, zapraszamy na naszą wielką grupę Bojownicy Krychy. Tam możecie, słuchajcie, podzielić się waszymi recenzjami z waszych miejscowości, gdzie przyjechać na kebaba, słuchajcie, gdzie takie dobre kepsiki dają. Napiszcie koniecznie. No a my teraz żegnamy się i do ekranu końcowego wkrótce kolejny film z Bydgoszczy. Najostrzejszy kebab w tym mieście. W jakim lokalu się znajduje? Tego dowiecie się w następnym odcinku. A teraz trzymajcie się cieplutko. Cześć. Piramida? Dobra. Dobra, naprawdę wyróżniająca się. Cześć, mordy. Ekran końcowy. No i co, pojadłeś Krycha, czy nie pojadłeś? Wypieścili ci, czy nie wypieścili? Nie, no zrobili poprawnego kebaba, słuchajcie, bez szału jakiegoś, jeżeli chodzi o rozmiar, bo to nie jest jakiś nie wiadomo jaki gigant, ale za 15 zł Jest spoko porcja, jest spoko, dobre miąsko, słuchajcie. Nie ma kebabów za dychę tutaj, no bo nie może być, kiedy macie fajne dodatki. I ja myślę, że to jest ten kierunek. Róbmy kepsy za 15, ale jakościowe niż za dychę i ścierwo. No ale moi drodzy, słuchajcie, nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje, wbijajcie. Wkrótce rządzimy kebabem na polskim YouTubie. Jedziemy w Polskę, wielki trip i pokazujemy wam mnóstwo miast i mnóstwo zajebistych lokali, tylko quality, no ewentualnie takie najperełki będziemy dla was wyszukiwali. I nie słuchajcie tych, którzy mówią, że takich lokali nie ma, bo w Polsce wystarczy je tylko poszukać. Trzymajcie się ciepło, cześć!